Wpis do pamiętnika Katarzyny, 12 grudnia 2024 roku. Dziś znowu czuję się jak w błędnym kole. Od rana przeglądałam statystyki sklepu. Liczba odwiedzin rośnie, ale konwersje nie. Codziennie inwestuję w reklamy na Facebooku i Google, a mimo to mam wrażenie, że tylko przepalam budżet. Gdzie jest problem? Może w moich grafikach, może w copy, a może to ja po prostu nie rozumiem, jak to wszystko działa. Czasami mam ochotę rzucić wszystko i wrócić do pracy na etacie. Przynajmniej wtedy miałam stałe wynagrodzenie i mniej stresu. Ale nie, nie mogę tak myśleć. To moje marzenie. Własny sklep, coś, co buduję od zera. Muszę znaleźć sposób, żeby działało. Najbardziej frustruje mnie brak czasu. Prowadzę ten biznes praktycznie sama. Codziennie pakuję zamówienia, odpisuję na maile, dbam o social media. Brakuje mi przestrzeni, żeby się zatrzymać, pomyśleć strategicznie. Mam wrażenie, że tonę w codziennych obowiązkach, zamiast faktycznie rozwijać firmę. Najbardziej chciałabym mieć kogoś, kto mnie poprowadzi. Nie kolejne ogólne rady typu zwiększ budżet reklamowy czy popraw UX strony. Potrzebuję konkretów. Kogoś, kto spojrzy na mój sklep i powie: zrób A, potem B, a zobaczysz efekty. Czy to tak wiele? Wieczorem przeglądałam grupy na Facebooku. Wszędzie widzę sukcesy innych przedsiębiorców. Podwoiłem sprzedaż w 2 miesiące. ROI 10 razy na Facebook Ads. Czy oni naprawdę to osiągają, czy tylko tak mówią? Z jednej strony mnie to motywuje, z drugiej czuję ogromną presję. Czy jestem wystarczająco dobra, żeby osiągnąć to samo? Czasami myślę, że po prostu nie jestem stworzona do prowadzenia biznesu. Ale potem przypominam sobie, dlaczego zaczęłam. Chcę czegoś więcej. Niezależności, swobody, możliwości bycia z rodziną, zamiast pracować na cudzy sukces. Jutro spróbuję jeszcze raz. Może znajdę narzędzie, które faktycznie ułatwi mi życie. Może uda mi się zwiększyć sprzedaż choćby o 10%. To nie jest jeszcze miejsce, w którym chciałabym być, ale wierzę, że tam dotrę.